Cześć, ja jestem Piperka.
A ja Leon. A ja Bull.
Spierdalaj.
Elo.
Dostał jebaniutki.
Ja pierdolę, z kim ja gram.
Gdzie ten Leon mi spierdolił?
Leon już nie żyje.
Leon, szukałam cię.
No i co?
Bo jeden koleś mi mówił, że ty nie żyjesz.
Jebany chuj.
Dostał debil. Leon, rób coś, a nie tylko chodzisz za mną.
Pilnuj sama siebie.
Leon, ty kurwo, nie pogrzeźniaj się. Ja pierdolę, jaka ofiara losu. Leon, wracaj, nie chcę grać sama.
Wróciłem.
To dobrze. A ten cham Leon sam gra.
Piperka, pomóż.
Dawaj tych chujów.
A, a, a ratunku.
Leon, zabiłam tego byka. Leon, ratunku, zabijają mnie.
Ja jestem Paweł Jumper. I chuj z kierownicą.